Roksana Węgiel i Kevin Mglej szykują się do tego, aby stanąć na ślubnym kobiercu. Z tej okazji przypominamy historię ich związku. Do tej pory budzi on wielkie emocje w polskim showbiznesie. Roksana Węgiel i Kevin Mglej od dłuższego czasu tworzą parę, która budzi duże zainteresowanie mediów i fanów. Ich związek, mimo sporej różnicy wieku, rozwija się bardzo dynamicznie. Para często dzieli się z fanami momentami ze swojego życia, co sprawia, że stali się jednymi z najbardziej medialnych postaci polskiego showbiznesu. Sporo emocji budzi także potencjalna data ich ślubu kościelnego. Chociaż ani Węgiel, ani Mglej nie potwierdzili oficjalnie żadnych pogłosek, mówi się o tym, że ma to nastąpić już wkrótce. Z tej okazji przypominamy historię ich związku. Roksana Węgiel, historia związku z Kevinem Mglejem. Takiego rozwoju sytuacji z pewnością spodziewali się tylko nieliczni. Roksana Węgiel ze starszym od siebie o osiem lat Mglejem poznała się w pracy. Producent i piosenkarka szybko wpadli sobie w oko. Kevin wspominał potem w rozmowie ze Światem Gwiazd, że była to miłość od pierwszego wejrzenia. Żadne z nas tego nie planowało, po prostu zaiskrzyło. Roksana okazała się niesamowicie ciepłą, wrażliwą, empatyczną, dojrzałą osobą i tak rozpłynąłem się, powiedział. Młoda artystka odwzajemniła uczucie i nie musiała długo czekać na to, aby na dobre stać się częścią życia swojego ukochanego. Wówczas jednak wokół ich miłości zaczęło pojawiać się coraz więcej kontrowersji, nie tylko ze względu na wiek producenta, ale także z uwagi na to, że wychowywał syna z poprzedniego związku. Obecnie Węgiel spełnia się w roli macochy czteroletniego Williama. Węgiel i Mglej są nierozłączni. Oboje przyznają, że są nierozłączni i każdą możliwą wolną chwilę starają się spędzać ze sobą. Czasami dzielą także przestrzeń zawodową, jako że Mglej wspiera Węgiel w jej karierze muzycznej. Para jest raczej skryta, jeśli chodzi o życie prywatne, wiadomo jednak, że rodzice piosenkarki bardzo cenią sobie swojego zięcia i mocno kibicują temu związkowi. Podobnie było z drugiej strony.